Oddzwoniłem do Agaty, choć prawie nie mogłem uwierzyć, że to ona. Dzień dobry, możesz rozmawiać? Spytała. Tak, bardzo proszę, cieszę się. Jestem pod twoim domem. Żony nie ma? Mogę wejść? Po chwili ledwie usłyszałem ciche pukanie do drzwi. Tylko jedna osoba, wchodząc do wiejskiej chałupy, pukała. Agata była uosobieniem grzeczności. Miała na sobie tak lubiany przeze mnie czarny, długi płaszcz, teraz szczelnie zapięty, ale wiedziałem, że przykrywa bardzo krótką, jasną spódnicę ze szkockiej kraty, tak zwaną kopertówkę zapinaną na agrafkę. Na głowie miała kapelusz, spod którego opadał niesforny kosmyk włosów, przykrywający częściowo prawy policzek. Była piękna jak zawsze i tajemniczo uśmiechnięta. Pocałowała mnie w policzek. Wypuściłem świnkę. Zapiszczała i uciekła do pokoju. Alicja w kuli zaczęła uciekać. Patrzyłem na Agatę. Jak ci idzie? Spytała, rozglądając się po domu. Nareszcie przyjechałaś. Tak długo czekałem. Rozbierz się, zdejmij płaszcz, ciepło jest. Nie bardzo mogę, trochę się spieszę. Mąż czeka w samochodzie. Jedziemy po towar tu w okolicy. Siedzi i pilnuje auta, bo mamy nowe. Wstąpiłam tylko, żeby zapytać, czy nie pamiętasz może hasła do mojej poczty elektronicznej? Mieliśmy awarię modemu i mąż musiał instalować na nowo. A ja zapomniałam, więc pomyślałam, że może ty wiesz. W łazience Agnieszka i Ania musiały opowiadać sobie najnowsze dowcipy, bo ich śmiech dobiegał aż tutaj. Agata spojrzała na mnie ze zdziwieniem. Mówiłeś, że żony nie ma? Nie, żony nie ma. Córka sąsiadki i znajoma zabawiają się w łazience, a ja się opiekuję zwierzątkami. Świniak przytoczył do kuchni kulę z Alicją, wciąż usiłując się do niej zalecać. Agata upewniła się, że hasła nie pamiętam. Powiedziałem, że zadzwonię, jeśli sobie przypomnę. Delikatnie zamknęła drzwi. Wyjrzałem przez okno. Zielone Seicento zmieniła na dostawczego Mercedesa. Hurtownia musiała prosperować coraz lepiej. Ania i Agnieszka wyszły z łazienki. Pojadę już. Chciałam ci tylko powiedzieć, że rozprawa jest za tydzień. Jak będziesz wolniejszy, to pogadamy o konkretach. Usiłowałem powiedzieć, że jestem cały czas wolny, ale już mnie nie słuchała. Agnieszka poprosiła, czy Ania mogłaby ją odwieźć na dyskotekę do remizy. Złapała świnkę morską i powiedziała: to może ja jutro przyjdę na lekcję, dobrze? To ja też będę jutro, powiedziała Ania. Będziesz w domu? Jakbym wychodził, to wam zostawię klucz pod słomianką. Chciałem być złośliwy. Dobrze, ucieszyła się Agnieszka i wyszły. Wyjąłem Alicję z kuli i wypuściłem ją do klatki. Nareszcie poczuła się bezpieczna. Nalałem jej mleka i poszedłem robić sobie kolację. W piecu gasło, więc zacząłem dokładać papier i drewno. Nalałem sobie herbaty.
Usłyszałem hamujący pod domem samochód. Trzasnęła furtka i drzwi wejściowe. Nie otrzepując butów, wpadła moja córka. Cześć, jak tam u ciebie? Musiałam wziąć dodatkowe jazdy, bo mam egzamin niedługo. Ale jaja, słuchaj. Przysiadła na taborecie i złapała za mój kubek z herbatą. Bez alkoholu mam nadzieję, bo ja autem jestem. Syn mecenasa poczeka? To już nieaktualne, mówię ci, że są jaja, nie? Zamknęli tę szkołę jazdy i kurs kończę w innej, z instruktorką. Mecenas splajtował. Zamknęli mu wszystkie firmy, miał ich z 10. Teraz podobno uciekł za granicę, żeby nie płacić długów. A mama? Jej też ponawalał? No, mówię ci, w waszej firmie komornik siedzi, ale mama mówiła, że nie ma sprawy, nic się nie dzieje i trzeba myśleć pozytywnie. Możesz mi dać stówkę, bo muszę zapłacić za te jazdy? A przecież w tej sytuacji do mamy nie pójdę. Dałem jej stówkę, trzasnęła drzwiami. Ostrożnie się pochyliłem i zacząłem sprzątać śnieg, który naniosła. Usłyszałem hamujący pod domem samochód. Otworzyłem szeroko drzwi, już i tak się wyziębiło, więc nie miałem co oszczędzać. Aneta była niesłychanie elegancka. Chustkę na głowie miała zawiązaną fantazyjnie, jakoś tak po parysku. Kurtkę narzuconą na jasną bluzkę i najwyraźniej wskoczyła do samochodu prosto od pracy, bo na obcisłych dżinsach widać było ślady farby. Podała mi dłoń w rękawiczce. Nie wiedziałem, czy ją ucałować w rękawiczkę, czy nieco wyżej. Widząc moje wahanie, rozwiązała ten dylemat, całując mnie w policzek. Zostawił pan u mnie notes. I chciałam, żeby pan wiedział, że ja bardzo potrzebuję tego komputera i pana pomocy. I koniecznie proszę znaleźć więcej czasu, dobrze? Popatrzyłem na nią. Ogień w kuchni wygasł już prawie całkiem. Chomik stukał w klatce, ale jakoś ją to nie interesowało. Patrzyła na mnie z takim napięciem, jakby od mojej odpowiedzi zależało wszystko w jej życiu. Poczułem się głupio i głupio też powiedziałem. Naturalnie, przecież od tego jestem. Jeśli pani chce, możemy zacząć już dziś. Potrząsnęła głową najpierw, jakby się ocknęła, potem, żeby zaprzeczyć. Nie, dzięki, późno już. Tylko notes chciałam oddać. Może być panu potrzebny. Położyła notes na kuchennym stole i nie oglądając się na mnie wyszła. W powietrzu został zapach perfum. W lustrze widziałem swoją ogłupiałą twarz. Zabrałem się z powrotem do rozpalania pod kuchnią. Usłyszałem hamujący pod domem samochód. Poczułem się trochę zmęczony i postanowiłem, że przy najbliższej okazji z pewnością pojadę na jakiś urlop. Pan pozwoli z nami, bez wstępów, powiedział łysawy pułkownik z UOP-u.
Za ścianą remizy łupało disco. Grono obradujących zmniejszyło się wydatnie. Nie widziałem księdza i policjanta, znikł ojciec Agnieszki i sąsiad z lewej. Pułkownik z UOP-u wskazał mi miejsce w pierwszym rzędzie. Sam zasiadł za stołem prezydialnym i spojrzał na sołtysa. Ten skinął głową i powiedział. Witam na zebraniu sztabu kryzysowego wsi. Dziś wieczór znowu się pokazało. Szymon, wskazał na Majewskiego, jeszcze nie zdążył rozpocząć obchodu, jak zobaczył. Koło w śniegu, ale nie wydeptane, tylko jakby wytopione i znów przysypane. Jakby złe się trochę zapadło, powierzchnia była jak uniżona, coś się zmieniło, ale dalej jest. Pułkownik z UOP-u przejął inicjatywę i podniósł głowę z nad sterty papierów. Przypominam o obowiązku zachowania tajemnicy państwowej. Zawiązaliśmy tajny komitet kryzysowy. Jak widzicie, parę osób musiało opuścić nasze grono, bo nie dawały gwarancji. Coś złego dzieje się w waszej wsi. Moje posterunki u wlotu ulicy Wylotowej, przerwał, sprawdził w dokumentach, miejskiej zdaje się, zaobserwowały dziś nienotowaną wcześniej aktywność. Mimo złej pogody ulicą w stronę wsi między 16 a 16:30 przeszło 17 osób, podczas gdy w analogicznym czasie w dniu przedwczorajszym przeszło tylko 6. Targ był dziś w mieście, nieśmiało wtrącił sąsiad z prawej. Możliwe, możliwe, sceptycznie odniósł się pułkownik. Aktywność była też samochodowa. Od godziny 16 do 20 nie przejechał żaden samochód, a potem między 20:15 a 20:50 aż 6. Z tym, że ten szósty to mój, a ja jechałem służbowo. 5 z tych aut wróciło tą samą drogą zaledwie po kilku minutach. Czy może wiecie panowie, do kogo ci goście jechali? Wiemy. Wstałem. Do mnie. Kto to był? Rzucił niezobowiązująco pułkownik, nie patrzył na mnie. Może pan powiedzieć? Kobiety. Różne kobiety związane ze mną. Nic groźnego. Chyba że dla mnie. Siedziałem w pierwszym rzędzie, więc nikt nie musiał się odwracać, żeby na mnie spojrzeć. Ale ciężar tych spojrzeń czułem na plecach. Sołtys, zmierzywszy mnie spojrzeniem, napisał coś na kartce i podsunął pułkownikowi. Ten kiwnął głową i nie spiesząc się, nalał sobie wody do szklanki. Cisza trwała nadal, tylko zza ściany remizy dobiegały dźwięki zabawy. Skoro pan tak mówi, pułkownik wzruszył ramionami, tylko proszę pamiętać, że to wszystko jest tajemnica. Dlatego kobiet tu nie dopuszczamy. Żyjemy w wolnym kraju, ale pewne zasady obowiązują. Ale jeśli to nie ma związku ze sprawą, pan rozumie, że my to i tak sprawdzimy. Przerwał, popatrzył na mnie. Cicho było, aż nieprzyjemnie. Nawet disco miało przerwę. Głupio się poczułem, więc usiadłem. I tak nie mogłem długo stać przez te korzonki. Pułkownik rozłożył ręce.
Więc na czym stanęliśmy? Kto miał dzisiaj dyżur? Okazało się, że stróżował leśniczy Szymon Majewski i mój sąsiad z prawej. Wypili po dwa piwa i jednego fikołka na rozgrzewkę i kiedy już miała nadejść zmiana, zauważyli, że nad pole nadciąga od jeziora mgła.